Uhu! Siu, siu, siu. Yo! Oczywiście ten beat już wchodzi na scenę! Dwa kaczory tańczą, dwa kaczory tańczą, tańczą, tańczą z pomarańczą. Dwa kaczory tańczą, dwa kaczory tańczą, tańczą, tańczą z pomarańczą. A Dorota głaszcze kota po gębie, ale to chyba przeze mnie. A Dorota głaszcze kota po gębie, ale to chyba przeze mnie. Yo, yo, a Marylka głaszcze orka, kota głupiego kaczorka. Bo kaczorka stać tylko na koty, a Dorotę i Marylę na psoty. Yo, yo, Kaczyński mówi do Doroty Edy, a ona mu wącha skarpety. Dorota umiera ze smrodu, a Kaczyński mówi owu. Maryla Rodowicz mówi łowicz, bo to jest burok i trochę go smrodzi. Ten smród dochodzi do Polski, do Afryki, a pszczoły robią bzyki. A także dzieci z Afryki, bo ja czuję ten zapach papryki, bo ja czuję ten zapach papryki! Dwa kaczory tańczą, dwa kaczory tańczą, tańczą, tańczą z pomarańczą. Dwa kaczory tańczą, dwa kaczory tańczą, tańczą, tańczą z pomarańczą. A Dorota głaszcze kota po gębie, ale to chyba przeze mnie. A Dorota głaszcze kota po gębie, ale to chyba przeze mnie. Yo, yo. A Marylka głaszcze orka, kota głupiego kaczorka, bo kaczorka stać tylko na koty, a Doroty i Marylę na psoty. Yo, yo. Kaczyński mówi do Doroty Ety, a ona mu wącha skarpety. Dorota umiera ze smrodu, a Kaczyński mówi owu. Maryla Rodowicz mówi łowicz. To jest burok i trochę go smrodzi. Ten smród dochodzi do Polski, do Afryki, a pszczoły robią bzyki. A także dzieci z Afryki, bo ja czuję ten zapach papryki, bo ja czuję ten zapach papryki! Kaczyński ma gacie po tacie i lubi tańczyć na macie, yo. Kaczyński ma gacie po tacie i lubi tańczyć na macie, yo. A Marylka ma chyba plęby i troszkę też krzywe zęby. A Marylka ma chyba plęby i troszkę też krzywe zęby. Yo, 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 yo. Dwa kaczory z pomarańczą. Dwa, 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 dwa. Kaczor!